Boże, ale dziś gorąco.
No, to nagralibyśmy coś lekkiego.
Ty, dawaj o podkaszarkach akumulatorowych.
Jak co środa, witamy Was w naszym nowym odcinku Lasogrodu. Przygotowaliśmy dla Was dzisiaj porównanie sprzętów podkaszarek akumulatorowych. Witają Was Ania i Patryk.
Bez Adriana!
Często spotykamy się z pytaniami, czy takie urządzenia akumulatorowe sprawdzą się w naszym ogrodzie, więc dzisiaj przygotowaliśmy dla Was takie krótkie, szybkie porównanie trzech, można powiedzieć, podstawowych modeli. To jest 110iL, 115iL i 215iL, która jest nowością. A więc zacznijmy od pierwszego modelu, to jest podkaszarka 110iL, podkaszarka przygotowana typowo do tego, żeby wykończyć trudno dostępne miejsce trawnika. Akumulator już mamy zamontowany, jest uchwyt. Jeśli chodzi o ten model, mamy dodatkowo jeszcze funkcję krawędziowania. Teraz tak szybko przekręcę głowicę i przygotuję po prostu do testu. Wygląda to w ten sposób. Następnie w miejscach, gdzie trawa po prostu zarosła nam kostkę, możemy sobie po niej przejechać i przyciąć.
Teraz przejdę do zaprezentowania pracy podkaszarki 110iL. Jest to naprawdę lekka i łatwa w użyciu maszyna, co jest na pewno dużym plusem dla niejednej drobnej kobiety. Zaczynamy od włożenia akumulatora do środka. Dociskamy, naciskamy guziczek i akurat jak widać trawnik mamy zadbany i trawa nie narasta na kostkę, ale przybliżymy Wam działanie takiej krawędziarki.
Jeśli chodzi o widoczny tutaj egzemplarz, jest to egzemplarz zestawowy, co oznacza, że na wyposażeniu mamy już akumulator i ładowarkę. W tym zestawie z tym akumulatorem pozwoli nam to na pół godziny ciągłej pracy. Więc w zupełności wystarczy, żeby na przykład trudno dostępne miejsca dokosić. Jeśli chodzi o model 110iL, długość podkaszarki nie jest regulowana, natomiast możemy po prostu ustawić sobie wysokość uchwytu, co poprawi komfort pracy. Natomiast to odróżnia naszą podkaszarkę od tutaj zaprezentowanych 115iL i 215iL, które pod tym względem są bardziej uniwersalnymi urządzeniami, ponieważ poza regulowanym uchwytem długość Podkaszarki też możemy swobodnie zmienić. Teraz porównamy dla Was już dwie podkaszarki 115iL i 215iL. Porównamy je dlatego, że 115 niebawem najprawdopodobniej zejdzie po prostu z produkcji, a 215 jest po prostu jej rozwinięciem. W budowie, zresztą tak jak widzicie, niewiele się różnią. Główna różnica taka wizualna to jest właściwie inne umiejscowienie baterii. Ma to wpłynąć na jej czystość, na niedostawanie się po prostu tam brudu. Obydwie, tak jak widać, mają regulowane uchwyty, obydwie też możemy wydłużyć, tak jak pokazywałem na początku prezentacji 115. To, co je różni, to wnętrze tak na dobrą sprawę, bo mamy inne przełożenie tych podkaszarek, więc 215iL wchodzi na wyższe obroty, dzięki czemu jest wydajniejsza. Podkaszarki 115iL i jej następczyni 215iL są wyposażone dodatkowo w tryb Save, który pozwoli nam zaoszczędzić energię i wydłużyć czas pracy. Dodatkowo mamy, można powiedzieć, taki tryb bezpieczeństwa, czyli po prostu po 60 sekundach podkaszarka w przypadku nieużywania wyłączy się. Zapomniałem powiedzieć o rzeczy, która mnie się najbardziej podoba w tych podkaszarkach, bo właściwie tutaj nie trzeba regulować żyłki, tylko żyłka wysuwa się samoczynnie w modelu 110iL i 215iL, wysuwa się samoczynnie po każdym odpaleniu silnika, można powiedzieć, elektrycznego. No, poprawia to komfort pracy, nie musimy się po prostu męczyć. Na przykład, ale w 115IL, tak jak widać, jest standardowa głowica, więc musimy po prostu tą głowicą lekko o ziemię uderzyć, żeby żyłka nam się wysuwała. Czyli mamy tutaj trzy podkaszarki akumulatorowe, to jest 110iL, 115iL i nowość 215iL. Warto zwrócić uwagę na czas jej pracy, czyli zaczynając po prostu od najmniejszej jest to pół godziny ciągłej pracy, tutaj jeśli chodzi o 115iL to jest około 45 minut i tak samo w przypadku 215iL. Czas ładowania do pełna, jeśli chodzi o 110iL, to jest około godziny, 115 i 215 ze względu na to, że mają zastosowaną inną baterię, to jest BLI20, będą się ładowały w około 1,5 godziny. Jeśli chodzi o wagę tych urządzeń bez akumulatorów, to 110iL waży 3 kg, a 115iL i 215iL 2,9 kg. Do tego musimy dołożyć jeszcze akumulator, który waży około pół kilograma. Warto pamiętać, że każdą z tych podkaszarek możemy zakupić w dowolnej konfiguracji, to znaczy z akumulatorem i ładowarką, bądź bez nich. Trzeba pamiętać też, że każdy akumulator i ładowarka jest kompatybilna z pozostałymi urządzeniami gamy Husqvarna akumulatorowymi, więc przy zakupie załóżmy jakiejś dmuchawy bądź pilarki mamy już gotowy zestaw do działania. Także na koniec chcielibyśmy Was zaprosić na naszą stronę lasogrod.pl, na której będziecie mogli obejrzeć te urządzenia, które są aktualnie w promocyjnych cenach.
A także prześledzić całą naszą stronę w celu znalezienia dla siebie jakiegoś odpowiedniego asortymentu do waszego ogrodu. Chciałabyś coś dopowiedzieć?
A ja tu jestem tylko dla wyglądu.
No tak, <laughs> więc co się nie dopowie, to się dowygląda.
Ale pamiętajcie oczywiście o subskrypcji i zostawieniu łapki w górę.